Duże zwierzęta, duże potrzeby bytowe, jeśli chodzi o wodę. Pasza, którą produkujemy, też oparta na wodzie, no bo bez opadów nie ma plonów i nie ma paszy. No i oczywiście no ten dar dla innych to mleko, które trafia ostatecznie do konsumenta. Jesteśmy takimi, takim gospodarstwem innowacyjnym trochę. Mamy mikrobiogazownię, która towarzyszy tej produkcji właśnie mleka. Odchody od krów przechodzą przez reaktor. Wydobywany jest z tego obornika gaz. Gaz jest spalany przez silnik. Silnik napędza elektrownię i wytwarzamy prąd. Mówiąc, mówiąc tak wprost, z niczego się robi coś. A dodatkowo to, co już przejdzie przez mikrobiogazownię, jest bardziej neutralne dla środowiska. No, między innymi dla, i też yy, nie skaża wód gruntowych. Woda w rolnictwie. No. Jak za dużo, niedobrze, jak za mało, jeszcze gorzej. Yy, mieliśmy przecież teraz te parę lat takich naprawdę z deficytem wody. Zimą bez śniegu, bez mało opadów, nie było tego e, ładunku zimowego. Wchodziliśmy od razu wiosną w suszę, no i tutaj pokazywało to, w jaki sposób ona jest ważna dla nas, dla rolników. No i nowe pomysły, jak ją, jak ją zagospodarowywać, jak ją magazynować, kiedy jest dużo, żeby nie odpłynęła rzekami do morza, a została tutaj, nam towarzyszyła, żeby, żebyśmy my jako producenci żywności mogli tą żywność produkować. My pożyczamy przecież klimat, środowisko od swoich wnuków, prawnuków. Tak naprawdę. Tak my przynajmniej uczyli rodzice. I myślę, że to jest, i to jest prawda. Taka prawda życiowa.
My jako samorząd gminy Olecko staramy się na te z jednej strony zmiany klimatyczne, ale z drugiej strony dbałość o środowisko podejmować szereg działań. I między innymi w tej chwili jesteśmy na realizacji e, ostatniego z projektów z tamtego R P O. E, pozyskaliśmy pieniądze z bioróżnorodności i za pomocą e, Urzędu Marszałkowskiego realizujemy w tej chwili dziewięć tak zwanych miejsc w Olecku, gdzie trzy z nich są, generalnie dotyczą właśnie wód. Są to stawy na ulicy Żeromskiego, na osiedlu Siejnik i na ulicy Wojska Polskiego. I oprócz samego pogłębiania staramy się również szukać rozwiązań melioracyjnych, które by zasilały te stawy, jeżeli jest taka możliwość. Prowadzimy również w tamtym roku, oddaliśmy inwestycje pod kątem również bioróżnorodności. To jest zagospodarowanie brzegu rzeki Lega. Zrobiliśmy kilka kilometrów z jednej strony ścieżek wzdłuż naszej rzeki, ale tu również pamiętaliśmy o naszej roślinności bogatej. Również pamiętaliśmy o naszych owadach, o naszych zwierzątkach typu kaczuszki, by rzeczywiście ta nasza, nasze środowisko było cały czas bogate, urozmaicone. To jest fałszywe pojęcie, że jesteśmy na Mazurach i mamy tutaj wody w bród. Oczywiście obok nas jest kraina Wielkich Jezior Mazurskich. Same Mazury to praktycznie co kilometr, co miejscowość to są jedno, dwa, trzy jeziora. Ale to jest fałszywy pogląd, gdyż w tej chwili wszyscy obserwujemy, że również na Mazurach poziom wód gruntowych z roku na rok się obniża. Jest to chociażby zauważalne w terenach wiejskich, gdzie do tej pory gospodarze, którzy czerpali wodę ze studni, w tej chwili mają z tym problem i przychodzą do nas jako samorządu, byśmy dostarczali im wodę poprzez sieć.
Wodę, którą wydobywamy, jest bardzo dobrej jakości. Woda pobierana jest z pięciu studni. Mamy w zasadzie dwa ujęcia, jedno ujęcie w okolicy stacji uzdatniania, w okolicy pomieszczeń biurowych. Kolejne ujęcie studnia numer jeden i cztery jest oddalona na obrzeżach miasta. Proces technologiczny uzdatniania wody polega głównie na usuwaniu związków żelaza i manganu. Wodę natleniamy i dostarczamy naszym odbiorcom w całej gminie Olecko. Jakość wody i dostawa wody, tak? Czyli woda o, par- o zgodnych parametrach musi docierać do wszystkich zakątków naszej gminy i to też, też jest bardzo ważne. Tak? Do tego stosujemy różnego rodzaju nowe technologie, stosujemy systemy monitoringu, żeby ta woda docierała o tych parametrach, monitorujemy te parametry. Gospodarka ściekowa Podobnie jak z wodą też jest na bardzo wysokim poziomie technologicznym. Wszystkie nasze urządzenia, które mamy, łącznie z oczyszczalnią ścieków, są monitorowane. Przepompownie ścieków również są monitorowane. Na każdym urządzeniu jest czujnik, który kontroluje dopływ ścieków, proces technologiczny oczyszczania, no i wypływ ścieków, bo ścieki oczyszczone trafiają do rzeki Lega. Ta woda, która w zasadzie odprowadzana jest do rzeki poprzez proces technologii oczyszczania, powoduje, że wodę bez problemu możemy odprowadzać do rzeki bez strat dla środowiska.
Dbałość w tej chwili o wodę to jest, myślę, cel strategiczny dla, dla nas jako wszystkich obywateli, byśmy rzeczywiście za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat rzeczywiście nie mieli problemów z tak zwaną suszą.